Witamy w vlogu już numer cztery, tak jak obiecałem. Jesteśmy tutaj właśnie z Tomaszem na takiej prezentacji, można powiedzieć, już finalnego efektu. To, co było wcześniej w, w tym vlogu, widzieli, mogliście usłyszeć przede wszystkim, jak to pracuje, jak to wszystko finalnie wygląda. A dzisiaj się skupimy na tym przede wszystkim, ile to wszystko kosztowało. Co najważniejsze, stoi za mną również Junak M dwanaście Vintage Euro pięć, ale z tej najnowszej dostawy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w surowym, w surowym stanie, w oryginalnym, więc będziecie mieli naprawdę fajną okazję porównać sobie i e, sami zdecydujecie, czy chcecie mieć oryginalny wygląd, czy chcecie mieć bardziej e, stuningowany. E, teraz podejdziemy sobie do e, Tomka, którego już znacie e, z filmiku odnośnie poradnika Junaka M dwanaście. E, jest to bardzo popularny filmik. Mam nadzieję, że Wam pomaga w doborze e, tego motocykla i przygotowuję Was do tego, co musicie zrobić, jeśli chodzi o rejestrację i potem eksploatację w przypadku tego modelu motocykla marki Junak. Więc idziemy sobie tutaj bliżej. Siema Tomasz.
Cześć.
Słuchajcie, my jesteśmy właśnie już po zrobieniu finalnych paragonów. Oczywiście dobrał sobie kilka jakichś rzeczy, ale już mamy podsumowane, ile to wszystko wyszło. Więc Tomasz, ile Ci to wyszło?
Ostatecznie dwa sto, niecałe. Natomiast no trzeba połowę tej kwoty, no to sam tłumik, no to wiadomo.
Więc jak widzicie, zaraz Wam też to dokładnie pokażemy. Cały ten efekt finalny kosztował Tomka dwa tysiące sto, ale tak jak powiedział, większość to jest oczywiście tłumik, który kosztuje gdzieś około dziewięćset złotych. Więc tak, sakwy Tomasz sam wybierałeś, tak?
Tak, z narzeczoną.
Z narzeczoną. Wzorów jest bardzo, bardzo dużo. My korzystamy akurat z firmy sako kropka p l, w w w kropka sako kropka p l i za naszym pośrednictwem możecie oczywiście sobie takie sakwy zakupić, jak to uczynił również Tomasz. No i co, teraz pokazujemy Wam obydwa pojazdy, bo będziecie mogli sobie porównać Euro pięć dwa dwadzieścia, Euro pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. Obracamy i zobaczcie, tutaj Tomasz stoi przy swoim, przy swoim sprzęcie e, i praktycznie dodatkowy ten, e, ten lifting, można powiedzieć, jest to jego, jego wizja. E, A tutaj macie z boku, obok Junaka M dwanaście Vintage dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jest to tak naprawdę identyczny motocykl, niczym się nie różni. Jak już sterownik przyjedzie z poprawy hamowni, to wtedy Wam udowodnimy, że praktycznie nie ma żadnych różnic. I zobaczcie, tak wygląda oryginalny tłumik, a tak wygląda stuningowany tłumik. Zaraz usłyszycie sobie i porównacie, jaki jest efekt, jeśli chodzi o, e, można powiedzieć, dźwiękowy. A jest bardzo fajny. Zobaczcie, macie tutaj podesty, wszystko wygląda tak samo.
Identyczny.
Kierownica również sobie zobaczcie. I tutaj mamy również wszystko to samo. Jeśli chodzi o przód, Praktycznie jak widzicie, niczym się to ni-, nie różni. Koła takie same, takie same. Silniczek również z lewej strony, roba-, zobaczcie, tak samo. Tak samo również z tej strony. Tył. Tak samo olejowo-gazowe. I tu już mamy sakwy. I też tłumik. Wszystko z tyłu wygląda tak samo. E, to może to, teraz odpalimy twój sprzęt.
Może najpierw tego cichszego. Bo będzie odpalę.
Dobra, odpalisz go? To odpal go. Odpalimy. Tak, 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 tak brzmi już Euro pięć, typowe, bardzo ciche.
Jak, jak słychać? Nie słychać go.
Tak to, tak to brzmi. Co tu można zauważyć? Zobaczcie, tarcza już pod A B S. Z przodu nie ma A B S-u, więc dalej został system C B S. Bo w tamtej wersji dwa dwadzieścia, jak widzicie, nie ma tej tarczy przygotowanej pod A B S. Więc to jest jedyna, jedyna różnica. Teraz Tomasz, odpal swój sprzęt.
Hmm. Jest spora różnica.
No. A przegazuj Junakiem M dwanaście Euro pięć dwa dwadzieścia jeden. I takie są różnice dźwiękowe tych dwóch pojazdów. Sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy warto wydać dwa tysiące sto złotych na tego typu modyfikacje. No Tomasz jest pewnie zadowolony.
Sam tłumik to mniej. Jeszcze
Tak, tak. A, no, akurat ten tłumik chyba jest tutaj najważniejszy.
najważniejsze.
Dźwiękowo to fajnie naprawdę e, słychać. Więc dajcie znać w komentarzach, e, co o tym sądzicie. Czy Wam to się podoba, e, jak wygląda porównanie tych dwóch motocykli bliźniaczych e, i jak Wam się podoba ten już finalny, e, finalny lifting e, zrobiony w naszym salonie Husator e, Opole, ulica Gawędy siedemdziesiąt. No i co, zapraszamy razem z Tomaszem do oglądania większej ilości filmików. Będzie się tego coraz więcej kręciło. No i co, Tomasz sobie już odjeżdża, pogoda w Opolu jest bardzo fajna i życzymy wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, wpadajcie na naszego Instagrama, Facebook. No i co, do zoba-, do, do zobaczenia i do następnego razu. Cześć!
Cześć.